Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone dwudziestego drugiego marca i zapraszam Was na Wasz horoskop na najbliższe dwanaście miesięcy. Cóż takiego się wydarzy fajnego w tych najbliższych miesiącach? Najpierw Panie, aura najbliższego miesiąca, najbliższych miesięcy to mm, tutaj mamy y, samolot, a więc moje kochane, y, okazuje się, że na pewno będzie to rok, w którym bardzo dużo będziecie podróżować, w którym uda Wam się y, dopiąć y, swego celu i y, zorganizować y, sobie jakieś inne gniazdko gdzieś za granicą. Będzie to rok, w którym y, będziecie mogły wyjechać na wakacje upragnione, tak? W którym będziecie mogły pokazać światu, na, na co Was stać. Ta karta pokazuje Wasz wzrost, pokazuje, że rozwiniecie skrzydła. Co będzie trudnego? Trudne tutaj będą sytuacje związane z dużymi grupami osób, z jakimiś przyjęciami urodzinowymi, rocznicowymi, ślubnymi, weselnymi i tak dalej. Będzie to, będą opóźnienia w tym temacie. To nie znaczy, że się nie uda, ale będą opóźnienia, dlatego też jeżeli macie w planie takie, takie przyjęcia albo uczestnictwo w takich tutaj dużych spotkaniach, to dobrze sobie się do tego przygotujcie, ustalcie sobie odpowiednie sprawy wcześniej, żeby w ostatniej chwili się nie okazało, że są jakieś niedociągnięcia. A co będzie radosnego? Radosne tutaj sprawy są związane z, ze zdrowiem i radosne sprawy dotyczą, te niespodzianki takie dotyczą spraw związanych z dalszą rodziną i z, takim, z takimi sprawami majątkowymi z dziada pradziada, tak? Czyli gdzieś coś, co ciągnie się, jakaś sprawa, która trwa, która ciągnie się od dłuższego czasu, to tutaj będzie pozytywnie zakończona. Poza tym wszelkie sprawy związane z, z wyjazdami gdzieś w tereny leśne, wszelkie sprawy związane tutaj z wypoczynkiem jak najbardziej pozytywnie się będą dla Was tutaj ukazywać w tym Waszym życiu. Tak więc moje Panie, dziękuję Wam bardzo serdecznie i życzę Wam fantastycznego roku. A co dla Panów? Karta przewodnia tutaj, taka aura tych najbliższych miesięcy, to jest karta Pani, a więc będzie, sprawy będą się toczyły wokół Waszej partnerki, tej obecnej, którą macie teraz, albo jeżeli jesteście samotni, to wokół nowej osoby, która pojawi się w Waszym życiu i od razu będzie widać, że jest to coś poważnego. Co będzie trudnego? Trudno tutaj są sprawy związane z taką empatią, z miłością do, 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 do wszelkich innych osób poza tutaj partnerką. Jest to również Karta, która pokazuje, że jakby brak, brak wyrozumiałości, pokazuje brak tolerancji, pokazuje, że będzie Wam trochę trudno, będą takie momenty, że będzie Wam trochę trudno dogadać się z szefem, dogadać się z współlokatorem, dogadać się z kolegą, bratem, czy do, dogadać się po prostu z sąsiadem. Ta karta również jest związana z kimś spod znakiem, spod znaku bliźniąt. Może również mówić o tym, że na Waszej drodze sprawiają Wam kłopoty osoby, które są dwulicowe, które bardzo często zmieniają zdanie. A cóż radosnego Was spotka? I mamy tutaj pieniądze, a więc bardzo dobre wiadomości w sprawach finansowych. Ktoś poda Wam rękę w trudnej sytuacji, ktoś pozwoli Wam zarobić dużo pieniędzy, ktoś ułatwi Wam znalezienie bardzo dobrze płatnej pracy, tak? A więc wszystko, co związane tutaj z finansami, ale również i z emocjami, bardzo pozytywnie będzie się do Was, do Was tutaj um, uśmiechać. Tak więc, moi panowie, życzę Wam fantastycznego roku, niech Wam się szczęści i do usłyszenia.